Przedsiębiorstwo Komunikacji Miejskiej w Głogowie rozpoczęło swoją działalność w kwietniu 1974 roku i było oddziałem Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego w Zielonej Górze. Rok później Głogów znalazł się już w granicach województwa legnickiego, a komunikacja miejska została włączona w struktury Wojewódzkiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego w Legnicy.
Pracę w komunikacji miejskiej rozpocząłem 13 czerwca 1978 roku, czyli to jest niedawno rocznica, 36 lat. Ówczesna baza mieściła się na ulicy Słowiańskiej. Można powiedzieć, że to baza była w cudzysłowie, ponieważ warunki, jakie panowały na tym obiekcie, czasami urągały, że tak powiem, pracy mechanika, bo ja głównie pracowałem od początku w dziale technicznym, wówczas byłem mechanikiem. Autobusów w tym czasie komunikacja miejska pod nazwą Wojewódzkie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne posiadała ponad 40 sztuk. Na tą liczbę pojazdów do naprawy posiadaliśmy tylko dwa kanały naprawcze, czyli nie było to luksusem, a nawet powiedziałbym, że nie były to spełnione podstawowe warunki utrzymania taboru w gotowości technicznej. W międzyczasie został wybudowany nowy obiekt, w którym się w tej chwili znajdujemy, do którego przenieśliśmy się w 1984. Początkowo wszystkim nam się wydawało, że nowy obiekt to będzie bardzo ładnie, <laughs> luksusowo. No i w ogóle wyobrażenie mieliśmy, że będzie super. Niestety rzeczywistość okazała się okrutna, ponieważ naszym zdaniem, moim i moich kolegów z działu technicznego, ten obiekt po prostu nie powinien być oddany do użytku. W pierwszych dniach działalności w wielu, wielu miejscach należałoby przeprowadzić remont kapitalny. Mówię tutaj cały czas tylko o obiekcie stacji obsługi, czyli ten obiekt tutaj obecnie. Głównie przecieki dachu, w zimie niska temperatura, <laughs> mimo że się pracowało pod dachem.
Do komunikacji przyjąłem się 2 lipca 1987. Pracę zacząłem już od 1 lipca w tym roku, 78, jako kierowca autobusów. Wtedy W przedsiębiorstwie było aż 13 linii. 8 linii mieliśmy pozamiejskich i 8 linii było praktycznie, 6 linii było miejskich. Linie obejmowały zamiejskie Aśka, linia była to pośpieszna, była linia na Hutę 55, na Przedmość linia 60, Klucze 52, Kulów 51, gdzie jak powstała spółka, nie było jeszcze w Głogowie basenu, 51 kursowało aż do Lubiatowa.
Awarie głównie w tamtych czasach to były awarie kół ze względu na niską jakość opon i dentek. Także były takie dni w miesiącach letnich, lipiec, sierpień, że na drugiej zmianie po południu, kiedy była taka, że tak powiem, uciążliwa gorączka, to całą zmianę pracowaliśmy przy naprawie kół.
W dniu 10 kwietnia 1995 roku nastąpiła rejestracja spółki Komunikacja Miejska Spółka z o.o. na podstawie przepisów prawa handlowego. Założycielem spółki były władze samorządowe miasta Głogowa. Spółka została zawiązana w celu przejęcia majątku komunalizowanego po przedsiębiorstwie WPK w Legnicy, oddział w Głogowie. Na bazie tego majątku, tego państwowego przedsiębiorstwa, które do tego czasu realizowało transport międzymiastowy oraz miejski na terenie województwa dawnego legnickiego, na bazie tego majątku powstała ta spółka i podjęła działalność, którą zakończyła z początkiem kwietnia WPK w Legnicy.
Ja w tym czasie, w tym okresie byłem mistrzem stacji obsługi. Po takiej małej drabince przeszedłem, to znaczy od mechanika poprzez brygadzistę stacji obsługi, mistrza stacji obsługi do kierownika działu technicznego. Warunki, no to niewiele się zmieniło, warunki pracy, bo zostaliśmy w tym samym obiekcie. No zarządzanie na pewno stało się operatywniejsze, ponieważ to zarządzanie odbywało się tutaj na miejscu. W poprzedniej firmie WPK, jak sama nazwa wskazuje, Wojewódzkie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne, to wiele kluczowych decyzji zapadało w Legnicy. Także tutaj w tej dziedzinie, w tym temacie na pewno się dużo poprawiło.
Praca się w ogóle nie zmieniła. W dalszym ciągu to, co wykonywaliśmy przed, wykonywali dalej, tylko tak jak powiedziałem na początku, zmieniło się podejście pracodawcy do pracownika.
Powołanie nowego podmiotu, który przejął po WPK obowiązki zapewnienia transportu publicznego na terenie miasta, wiązało się ze zmianami w ustawach regulujących funkcjonowanie samorządu terytorialnego w Polsce. Od 1995 roku transport miejski publiczny stał się zadaniem własnym gminy. Państwo z tego zadania się wycofało, to na samorząd terytorialny, wtedy gminny, to zadanie zostało przeniesione i od tego momentu samorządy w całej Polsce musiały część swoich budżetów przeznaczyć na realizację tego zadania. Plusem takiego rozwiązania na pewno było to, że decyzje dotyczące transportu publicznego zapadały bliżej mieszkańców, czyli bliżej konsumentów tej usługi. Minusem było to, że całkowite wycofanie się państwa z tego zadania spowodowało przejściowe trudności. Nie wszystkie samorządy były należycie przygotowane do realizacji tego zadania. Nie wszystkie samorządy w Polsce były na tyle bogate, aby mogły w sposób znaczący i szybki poprawić jakość tej usługi. Niektóre samorządy miały z tym spore kłopoty. Jedne miasta radziły sobie z tym zadaniem lepiej, inne gorzej. I tak to trwało przez całe lata 90. i 2000. Dopiero ostatnie regulacje ustawowe związane z wejściem w życie przepisów unijnych oraz polskiej ustawy o transporcie publicznym z roku 2010 wyjaśniły pewne kwestie i to daje nadzieję i szansę na to, że w końcu jakby potrzeby transportu publicznego będą lepiej dostrzegane przez samorządy w całej Polsce. My wpisujemy się w ten jakby scenariusz, czego dowodem są działania podejmowane przez władze samorządowe Głogowa, zarząd spółki w ostatnich latach.
Półtora roku temu pojawiła się szansa wybudowania nowej zajezdni, czyli w swojej, że tak powiem, działalności w tej firmie będę miał okazję pracować w trzech zajezdniach.
Brama, hala, prawda, nasze te obiekty. Czyli przeprowadzamy się na działkę tylko po przekątnej Miejskiej w Głogowie na tej naszej uroczystości. Za szybko, jeszcze raz, tak, jak wyciągnąć.
Od wielu, wielu lat pracownicy Komunikacji Miejskiej w Głogowie czekali na ten dzień, na rozpoczęcie nowej inwestycji, na budowę nowej zajezdni. Chcę powiedzieć, że od początku pierwszej kadencji zastanawialiśmy się, jak rozwiązać problem związany z tym, że obecna zajezdnia, obecny zakład nie spełnia oczekiwań, no przede wszystkim pracowników.
Jest to zakład energochłonny, jest to zakład kosztochłonny i warunki do pracy są bardzo, bardzo trudne. Ja dziękuję za pracownikom spółki za wiele lat cierpliwości, za to, że panowie, zwłaszcza ci, którzy pracowali na warsztatach, potrafili zacisnąć zęby i potrafili sprawić, że codziennie autobusy przewożące tysiące mieszkańców Głogowa wyjeżdżały na trasy i mam nadzieję, że te półtora roku również jeszcze panowie przetrzymacie.
Ta decyzja i w konsekwencji rozpoczęta inwestycja pozwoli na znaczącą poprawę warunków pracy pracowników spółki, na poprawę ochrony środowiska i znaczące obniżenie kosztów. Kolejnym krokiem, który de facto już jest realizowany, jest zakup nowych pojazdów, nowych autobusów. Trzy nowe autobusy Solarisy już zostały przyprowadzone do przedsiębiorstwa i są eksploatowane. Kolejne dwa pojawią się na ulicach Głogowa do końca sierpnia. To są te główne działania mające na celu poprawę z jednej strony warunków transportu publicznego, z drugiej strony poprawę infrastruktury, która służy obsłudze tych pojazdów.